Marcin, zabrakło w tym meczu tylko szczęścia czy czegoś więcej?
Wydaje mi się, że szczęścia i skuteczności, bo mieliśmy sytuację, ale ich nie wykorzystaliśmy i myślę, że to było głównym czynnikiem, który zaważył o wynikach meczu.
Mhm. No i patrzycie na tabelę, niestety lider się oddala.
Tak, no taka, taka jest kolej rzeczy. Jeśli się przegrywa, mieliśmy dosyć dobrą sytuację przed meczem, no ale wiedzieliśmy, że nie ma co się oglądać na przeciwnika, tylko trzeba wygrywać. No dzisiaj niestety się nie udało. Gramy dalej, jeszcze jest wiele meczów przed nami, no na pewno tym wynikiem dzisiaj sobie nie pomogliśmy.
Od pierwszych minut usiedliście na Cracovii, chcieliście jakby wdusić tą bramkę, no i chyba wtedy tą bramkę trzeba było strzelić w pierwszych dwudziestu minutach.
Tak, mieliśmy taki moment dużej przewagi, mieliśmy sporo sytuacji podbramkowych i rzeczywiście powinniśmy którąś z nich wykorzystać i na pewno losy meczu potoczyłyby się inaczej, ale, ale nie, nie zrobiliśmy tego, no i w konsekwencji stracona bramka i później już nie udało nam się odrobić.
No, powrót na stare śmiecie, taki niezbyt udany, ale
No tak, no niezbyt udany, bo moja drużyna przegrała, no i, e, i nie mogę być zadowolony.
czymkolwiek ta nowa Cracovia was zaskoczyła?
Chyba nie, dlatego że wiedzieliśmy, jak gra, e, ja, ja, jak gra Cracovia, widzieliśmy mecze z Legią, e, mecz z Legią, z Śląskiem, także no mocna z kontry, no i rzeczywiście tak dzisiaj to wyglądało.
Tak dobrze pamiętam.
No miło mi się zrobiło, e, podniosłem rękę, podziękowałem im, bardzo fajne gesty, e, tylko, tylko tyle zrobiłem, ponieważ no, no to jest mecz i, i, i przegrywaliśmy, trzeba, trzeba było myśleć tylko i wyłącznie o tym, żeby odrobić straty, ale usłyszałem to i dziękuję im za to.
A czego twoim zdaniem zabrakło wam do tego, żeby, wy, żeby przynajmniej wywieźć remis?
Skuteczności, prawda, bo tam mieliśmy kilka sytuacji, w drugiej połowie jedną ja nie trafiłem piłkę, jedną za słabo uderzył Rudnevs. W pierwszej połowie kilka strzałów, no to niezawodny Kaczmarek, nie? Znowu ma swój czas.
Coraz bardziej wam ucieka Wisła, jeszcze macie na dodatek, gracie z nią u siebie. Czy mimo, jak oceniasz w ogóle szanse na zdobycie mistrzostwa Polski?
No myślę o tym, no myślę o kolejnym meczu, a e, no dzisiaj była szansa się zbliżyć, no nie udało się.
Jeszcze naprawdę dużo meczy, więc yy, spokojnie, jeszcze Mistrzostwo Polski nie, nie, nikt nie zgarnął.
Niemniej tym bardziej chyba ważny jest w tym momencie dla Lecha Puchar Polski, prawda? Bo to jest najkrótsza i najlepsza droga do, do, do pucharu.
No tak, nie ma co ukrywać, że, że walczymy na dwóch frontach, walczymy o mistrzostwo w lidze i walczymy yy, o Puchar Krajowy, to jest nasze priorytety.